Dzień dobry, witajcie. U mnie dzisiaj temat nieco inny niż zwykle. Coś poza roślinami i pracą na rabatach. Jak zauważyliście, spacerujemy dzisiaj wokół domu. Pokazuję Wam zarys ścieżek wokół budynku, tudzież rzut oka na sam dom. Z tytułu filmiku już wiecie, że nadszedł moment, aby zabrać się za wielkie mycie. Mycie dachu, elewacji oraz kostki brukowej. Kto nie ma ochoty na takie tematy, to radzę szybciutko zmykać, nim zobaczycie coś, czego nie da się wymazać z pamięci. Długo myślałam, czy w ogóle nagrać ten filmik, bo przyznam się szczerze, że spływający brud to nie jest żaden powód do dumy. Pokazywać publicznie swój bałagan nie jest łatwo, ale z drugiej strony wszyscy mamy domy, jakieś utwardzone nawierzchnie i staramy się o to wszystko dbać w miarę swoich możliwości. Razem z mężem raz w roku szykuję akcję wielkiego mycia. Zwykle ta praca przypada w okolicach Wielkanocy, aby na święta było ładnie i czysto, tak w domu, jak i na zewnątrz. Jak do tej pory rzucaliśmy się tylko na mycie kostki brukowej, ale w tym roku postawiliśmy poprzeczkę wyżej, dosłownie wyżej. Podjęliśmy decyzję o myciu dachu i elewacji budynku. Największy brud był oczywiście od strony północnej, bo to tam glony szaleją na potęgę. Zarówno dach, jak i ściany ostro już pozieleniały. Z racji możliwie najtańszej akrylowej farby sprzed lat, ściany zrobiły się po prostu okropnie brudne. Rok temu co prawda próbowaliśmy spłukać to wszystko myjką ciśnieniową, ale była to sama woda, więc efekty były na krótką metę. W tym roku mąż kupił środek usuwający glony, więc spróbujemy trochę z nimi powalczyć. Jak zapewne zauważycie w dalszej części filmiku, efekt mycia elewacji nie będzie fenomenalny, bo po pierwsze budynek malowany był dobrych kilka lat temu, farba schodzi i robią się prześwity tynku. Po drugie, nie mamy profesjonalnego sprzętu myjącego. Nie będziemy polecać zakupionego przed laty naszego, bo to nie jest filmik sponsorowany. Zresztą jest tego tyle na rynku, że każdy może sobie zdecydować, co i za ile może nabyć. Ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że do mycia elewacji i kostki musi być moc.
Dzisiaj pokażę, jak u nas przebiegało to wielkie mycie i jakie są efekty przed i po całej takiej akcji. Być może ktoś napisze, a tam, jak było, tak zostało. No rzeczywiście, elewacja domaga się już drugiego malowania, ale my widzimy różnicę i póki co cieszy nas taki efekt, jaki jest. Grunt, że zielone glony zniknęły z dachu, a ściany zostały odświeżone. Mój mąż po raz kolejny stanął na wysokości zadania, dosłownie i w przenośni. Balansując na rusztowaniu, toczył siłową walkę z lancą pod ciśnieniem wody, która z siłą wodospadu zmywała zieleninę z połaci dachowych. Szczerze Wam powiem, że z racji mojego lęku wysokości nie mogłam nawet na to wszystko patrzeć. Modliłam się w duchu tylko, żeby mi nie spadł z tego rusztowania i jak najszybciej zszedł na ziemię. Oprócz składania i przenoszenia ramek rusztowania, niewiele mogłam mu tym razem pomóc. Mycie dachu i północnej strony budynku zajęło pół soboty, licząc od godziny mniej więcej 11, bo musieliśmy poczekać, aż zejdzie poranny szron i zrobi się nieco cieplej. Było to 9 marca. Z myciem elewacji było już nieco łatwiej, bo przynajmniej grunt pod nogami był stabilny. Nagrałam Wam także efekty mycia, czyli wszystko to, co spłynęło z dachu i rynien. Widok co najmniej beznadziejny, no ale cóż, taki real tejże pracy. Któregoś popołudnia w tygodniu przyszedł czas na kolejne ściany domu. Po kolei, metr po metrze. Praca dobiegała końca, choć oczywiście nie szło to tak lekko, szybko i przyjemnie jak na tym przyspieszonym filmiku. Zmęczenie po takiej pracy dawało się we znaki, a mięśnie wołały o zmiłowanie. Taka jest cena, jaką się płaci za bycie Zosią Samosią. Pewnie gdyby nająć firmę i zlecić pracę, można by sobie chodzić w koło z założonymi rękoma i czepiać się szczegółów, ale no właśnie, czy firma to jakaś grupa robotów? To także ludzie, mąż jakiejś żony, syn jakiejś matki, zwykle raczej mężczyźni. Ale czy to znaczy, że nie czują trudu zmęczenia? Może mają lepsze urządzenia, może jakieś swoje triki lub po prostu wprawę, ale praca fizyczna to praca fizyczna i zmęczenie nie oszczędza przecież nikogo.
Wracając do wielkiego mycia, to po elewacji przyszedł czas na schody, taras, utwardzone ścieżki i podjazd. Tu efekty były widoczne od razu. Betonowe powierzchnie w mig odzyskiwały szary kolor. Praca przynosiła zadowalające efekty. Zielony nalot z glonów znikał bez śladu. Wrośnięte chwasty fruwały w powietrze. A my mieliśmy ubrania o zapachu szlamu niestety. Wkrótce także cała opaska wokół domu odzyskała swój ceglasty kolor i można było przejść do czyszczenia największego areału, czyli podjazdu od bramy do garażu. Kiedy oprowadzałam Was na początku filmiku wokół domu, to nawet nie wyglądało, że uzbiera się aż tyle tego błota. W zasadzie nie ma co się dziwić. Mamy tutaj wiejską drogę, na którą maszyny wywlekają z pól tony ziemi, więc wszystko później przenosi się na podwórka. Najgorzej jest oczywiście wczesną wiosną i deszczową jesienią. No niestety nikt nie lata w powietrzu i trzeba się liczyć z taką właśnie sytuacją. Budujące jest to, że nasze wioski mimo wszystko pięknieją. Ludzie starają się dbać o swoje posesje jak tylko mogą. Ścieżki, ścieżynki, trawniczek, rabaty wokół domu, mniejsze lub większe ogródki ozdobne lub chociaż donice z kwiatami. Niby teren tak samo rolniczy jak był lata temu, ale udaje się oddzielać przestrzenie ozdobne od tych przeznaczonych dla maszyn czy hodowli zwierząt. Bardzo to cieszy, bo wszyscy na tym zyskują. Każdy chce przecież mieszkać ładnie i w miłym dla oka otoczeniu. No, ale ja tu gadu gadu opowiadam różności, a mój mąż tymczasem prawie kończy pracę. Żeby nie było, że tylko latałam za nim z kamerą, to wzięłam się w końcu do pomocy. I chociaż na finiszu całej pracy zgarniałam wielką szczotą najgorsze błotko, którego myjka nie dawała już rady spychać do przodu. No i tak summa summarum dobrnęliśmy do samego końca. W międzyczasie pojawiła się także nasza mała gwiazda, która bardzo chciała pomagać i zamiatać. Na nic zdało się tłumaczenie, że szczotka jest wielka i ciężka. Chciała pomóc, więc okej, dostała co chciała. Jak dziecko nie wierzy, no to niech się przekona na własnej skórze. No i cóż, polatała z tą wielką szczotą może z 5 minut <laughs> i sama oddała, no bo za ciężkie. <laughs> Lepsze okazało się oczywiście taplanie w kałuży wody. Wiadomo, dziecko plus woda równa się zabawa na 102. Machnęłam ręką. Dobra, niech ma trochę z naszego dzieciństwa, bo kto był inny w jej wieku. Każdą kałużę po deszczu trzeba było przecież zmierzyć. Po tej zabawie wszystko było mokre wraz z butami w środku, no ale przebrałam i było po sprawie. Raz na jakiś czas można wrzucić na luz. Po skończonej pracy nas też naszło na zbytki, więc <laughs> zamiast czyścić ubrania w kotłowni, wykąpałam męża na podwórku. Z grubsza oczywiście. Na koniec, gdyby ktoś pytał, to po takim myciu kostki nie piaskujemy niczego, nie zasypujemy szczelin. Myjka ciśnieniowa skutecznie usunęła mchy, glony oraz błotnisty brud. Taki zabieg wystarcza na rok. Oczywiście nie unikniemy wsiewania się chwastów. Z wiatrem przylatują różne cuda, a także siewki roślin ogrodowych. Idealnie we wszystkich szczelinach rośnie na przykład werbena patagońska, smagliczka nadmorska, szałwia kocimiętka i wiele innych hardkorowych roślinek. Gdyby ktoś nie miał ochoty walczyć ręcznie z takimi przybyszami, no to zawsze można zastosować jakiś oprysk na chwasty i będzie czyściutko o wiele dłużej. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was dzisiejszym filmikiem i jakoś dobrnęliście ze mną do końca. Tak prezentuje się całość wysprzątana na wiosnę i święta wielkanocne. Aż się prosi, aby ozdobić co nieco donicami z kwiatami, ale nie wszystko od razu. Po południu najpierw się zachmurzyło, lekko przekropił deszcz, a na koniec ukazała się cudna tęcza, a właściwie to nawet dwie. Taki był finał sobotnich prac porządkowych na dzień 16 marca. Dzień wytężonej, ale bardzo satysfakcjonującej pracy. Dziękuję za dziś. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmiku. Cześć!